dwudziesta trzydzieści, <clears throat> pierwszego maja, święto ludzi pracy. Ja znajduję się nad jeziorem Ciecz, na jego zachodnim brzegu, blisko Łagowa, tutaj praktycznie przy tej południowej, południowej jego części. Przede mną jeszcze z trzy przynajmniej kilometry tego jeziora, tam na północ, w takim nieregularnym, wijącym się kształcie, otoczone wzgórzami morenowymi, które powstały w wyniku pracy lodowca. Te wzgórza morenowe zasiedlają buki, przede wszystkim dęby blisko rzeki, olchy, no i sosny, ale przede wszystkim buki, stąd ten las tutaj zwany <clears throat> jest buczyną. Może to nie robi takiego dużego wrażenia to słowo buczyna, ale naprawdę buki są tutaj potężne. Potężne. <clears throat> To drzewo potrafi dorastać do pięćdziesięciu metrów. Nie wiem, czy są tutaj takie okazy pięćdziesięciometrowe, <clears throat> ale takie trzydziestometrowe, czyli takie jak dziesięciopiętrowiec, to pewnie są. Buk charakteryzuje się tym, że ma jasną, gładką korę. Tutaj jest o przedstawiciel gatunku, bardzo taką przyjemną, gładką w dotyku. Mnóstwo ich tutaj porasta. Przeplatają je <clears throat> dęby, ale głównie buki. Głównie buki tutaj sobie rosną, mają takie stanowiska. Jakość powietrza, jaka tutaj jest. O, tutaj płynie bóbr. Spotkanie z bubrem, z bobrem. Widziałem ich kilka. A, nie trzeba wyjeżdżać z miasta, żeby się z nimi spotkać, bo tutaj to jest norma. Także e, wracając do tego, co mówiłem, nie, już nie pamiętam, co mówiłem za bardzo, ten bóbr mnie rozproszył. Teraz moment w poszukiwaniu wątku. Co chciałem powiedzieć? O, jakość powietrza. Jakie to jest powietrze w ogóle? Tu jest powietrze fit. Jest tu bardzo czyste powietrze, ale jest powietrze fit. Z tego względu, że nie ma tego aromatu, który się roznosi w lasach, w lasach iglastych.
I na przykład w porównaniu z Borami Tucholskimi, gdzie <clears throat> dominuje sosna, to tamto powietrze ma raz, że ma ten aromat tych olejków eterycznych, które się roznoszą w powietrzu. To druga rzecz i to bardzo czuć, zwłaszcza jak się oddycha i w zapachu, w tym aromacie bardzo przyjemnie się oddycha, to jest jod, który występuje w Borach Tucholskich. Gdzieś przeczytałem, że w Borach Tucholskich dawka jodu jest trzy razy większa niż taka sama, jaka jest nad Bałtykiem. No może tak. Także <clears throat> tutaj nie ma tego. To jest oczywiście zapach lasu, ale jest inny. Zapach lasu, ale jest inny. Powietrze, wiadomo, jest <clears throat> bardzo takie świeże, lekkie. Łatwo się oddycha. No teraz zaciągnąłem się tak dość mocno. Wchodzi ten zapach. Tak, czuję go. Czuję go. <clears throat> Jak wrócę do Sosnowca i, i tam będę oddychał, to zaraz <clears throat> poczuję to już tego pierwszego dnia, kiedy przyjadę. Brak tej wilgoci takiej ożywczej w powietrzu. Powietrze jest takie suche, suche, gorące takie. <clears throat> No, w pierwszym dniu zawsze jak wracam skądś, to, to odczuwam. Potem się przyzwyczajam i to dla mnie jest, e, <clears throat> dla mnie to jest taką, no, taką normą. Nie ma czegoś takiego, jak tu, że jest takie ożywcze. I tak, <clears throat> mówiąc o niczym, zabrałem około pięciu minut. Udało mi się wypełnić czas tego filmu. pięć minut mówiłem. No i tyle. Mogę jeszcze powiedzieć o wodzie, jaka jest w tym jeziorze. Woda jest zimna. Cały czas jest zimna woda. Jezioro jest bardzo głębokie, te pięćdziesiąt parę metrów i bardzo dużo wody jest. Średnia głębokość to jest dwadzieścia metrów, a, <clears throat> a na, w największym głębia jest pięćdziesiąt osiem metrów. Także zawiera bardzo dużo wody i ta woda się bardzo wolno nagrzewa. Bardzo wolno nagrzewa, ale jak już się nagrzeje, to, to, to długo trzyma ciepło i pewnie tutaj we wrześniu i w październiku ta woda jest o wiele, e, może mieć temperaturę większą niż w tej chwili ma. Kąpałem się kilkukrotnie. E, przy powierzchni jest zimno, pod powierzchnią jest bardzo zimno.
Także nie ma tej, można, to jest przyjemne, ale nie na, dla, przynajmniej nie dla mnie, nie na dłuższą chwilę. Tak wygląda. Jeszcze zobaczę, tam pójdę sobie przed siebie i zobaczę, może jeszcze spotkam tego bobra, bo one tutaj co prawda nie budują, nie budują tutaj żeremi, ale mają takie stanowiska gdzieś wykopane, mają doły, doły, do których wchodzą czasami pod wodą lub nory i tam sobie urzędują.